Siemanko, z tej strony Niedźwiadek, a dziś nagrywam kolejny odcinek zbijania sobie y, Global Elita.
Dawajcie raz B.
Są dzisiaj ze mną osoby, które mają y, Golda.
Najwyżej się... E, ławka minus dziewięćdziesiąt cztery. Klasa.
A teraz jak widzicie, no już dojeżdżamy ludzi. I jak widać, no dość dobrze nam idzie.
Dobrze.
osiemdziesiąt pingu to dla mnie już spoko. Oj, sorry, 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 przepraszam.
Bombsite. Dobrze, dobra, plantuj, plantuj.
Podejrzewam, że będą wchodzić apsami. Short jeden.
Będą, będą szli pewnie short.
Patrzę shorta. E, jeden dostał coś, a drugiemu nic nie zdam.
Oj, oj.
Dobra, nieźle było.
<laughs> Co jest? Dobra, tam wywalone.
Patrzę dżungla. Dobra.
C T chyba coś. Gdzie?
O Jezu, nie trafiłem w niego no scope'a. Sorry.
Last C T.
Niebieski kraj.
Mikro.
Dawaj, to jest easy match, no kurwa, nie pajacy.
Mikro.
Ja idę pałac, nie?
Po lewej, kurwa, w lewej. No i zrobił. Brawo.
Ej, ostatni jest na C T. O, okej. Ej, idę mid, nie? Uważaj, konektor chyba.
Dwóch konek, dwóch konek.
Taka potężna forma sawki.
Dżungla i short.
Nie dojeżdżaj, nie dojeżdżaj, bez sensu.
Short, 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 uwaga.
Patrzę short.
Jak masz P M A, to lepiej się schowaj.
Nie, mam W P, więc...
Typ będzie save'ował jak...
Ja będę patrzył mida, nie? Under czysty. O, no i dobra, ty idziesz to. Jasne. Okno, okno. Zabił ktoś już okno, czy jeszcze nie?
Nie.
Dobra, to w oknie chyba. A, dobra.
Dobra, nie ma. Dobra, ja zostanę może... A, C S, C T.
Nice.
Gites. No.
A jak się dostałeś? No to bez...
Mm, nie wiem, jak to mówić. Uważaj tu. Nice. Uważaj C T. Jest ostatni na C T. I idzie rozbrajać, uważaj. Idź, idź, idź. On defuzuje. Nice.
Ej, kurde, na drewnie był typy jeden.
No, dzięki, że mi pomogłeś.
Jungle jeden.
Dobra, zaplantowano. Konektor, uważaj.
Dajcie przerwę, idę po herbatę sobie zrobię.
Git.
Dobra.
Ale sorry, nie trafiłem nic totalnie. Chyba to przegramy. No, już na pewno. Dobra, idziemy sobie na tego.
Gdybym trafił, to bym był jakimś cheaterem. Dajcie szybko na B. Zróbmy takiego tego. Kubuś.
Leć.
Lolek, jak coś masz zapro na Discorda w tym, na czacie.
Daj szybko na B.
Smokuję ticket. Under, under, under.
Nie wiem, chyba grajmy safe już. Nie opłaca.
Młodziutki. Czemu mi nie pomogłaś? Czemu nie pobiegłeś ze mną?
Sorry. Ja idę się gdzieś skryć. Do tego.
Najgorzej tak cię zabiją, jak się skończy czas, to wtedy nic nie masz. Ani hajsu, ani niczego. O, wyszedł od nich fajnie.
Idę patrzeć shorta, Lolek. L y short wydaje się czysty, nie? Jo, co to było za full auto?
Dzikie full auto Golda dwa. <laughs>
Patrzę C T, albo, albo to idź. Dobra, to ja idę na pałac. A, spoko. Digla lub Uspa, to w sumie bym wybrał Uspa. To taki według mnie lepszy.
No jest spoko, to jest A.
Ta jest na tym, na rampie, na picie. O Jezu, y, dostał jeden dwadzieścia dwa. O właśnie, zabiłeś ich.
No i git.
Sorry. Nice. Mid jeden. Dostał siedemdziesiąt jeden, a drugi jest na shorcie. Czy tam na underze, sorry.
Mam pakę, chodźcie do mnie.
Żółty, chodź do mnie, mam pakę.
O, ładnie. Ten tutaj miał snajpę też, albo digla. Możesz wziąć.
O kurde, e, pakę biorą.
Żółty. A gdzie ona jest?
Będą szli underem, od, będą szli przez konekta. Będą szli na A.
O, Lolek się obudził.
Nie, A. Ale tutaj piki były, o kurde.
Nice. Drugi chyba jest na szorcie. Czy tam ktoś z naszych strzelał. Nice.
Git. Mogą co... A nie, dobra, mamy pakę, to nie będą cofać. To jest B, nie?
Dobra, idę, idę.
Nie wiem, co ja zrobiłem tak szczerze.
Minus siedemdziesiąt dwa bombsite.
Sorry, dziewiętnaście dostał. Idź już smoka i defuzuj.
No jest try.
Zacz Andera. Drugi. Dobra, żyję. Uwaga, na midzie jest dwóch lub trzech. Znaczy jeden lub dwa.
To jest B, czy co?
Tam B.
E, aparty. E, samochód. Fifi Monster Truck.
Dobra. Idealnie.
A, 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 trzech pałacy, dwóch rampa.
Dobra, lecę. Zacieram kiece i lecę pięknie.
Oj, sorry, dwóch zabiłem i trzeci tego. Chyba w pałacu jest. Właśnie. Uważaj, bo dostaniesz... O, dobra.
Chciałem zraszować, nie wyszło.
Ej, Kubuś, będziesz mógł mi potem tego yy, A W P zasejwować.
Gdzie ta W P?
Yy, A W P jest yy, na dżungli. Dzięki. Grajcie czas, niech jeden na B, drugi na A. <clears throat> On chyba też już nie chce zginąć, będzie sejwował. A, A, chodź A.
Pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu to A.
A.
Nie wystawiaj się tak, ukryj się.
Dobrze, Kubuś. Pięknie.
Kilka masz.
Chwila. Dobra. Będę
Jak on mnie widział?
sejwować może lepiej, co? Nie wiem, czy dam radę. O Jezu. E, jest w tym. E, mid i jeden dostał dość dużo.
Wszyscy idą na A jakby co. O dobra, sorry.
Brawo. P M A weź, P M A weź, P M A. I konekta wyżej. Ekstra.
Dobra, nieźle było. Możliwe, że under. Jeden dostał dość dużo.
Skanują mnie Sandera.
Nice.
Pomóżcie mu, pomóżcie mu!
Ja idę, idę, idę.
Pomóżcie mu, ławka!
Przepraszam.
Dobrze, dobrze, i konek, znaczy under. Pomóżcie. Dobrze. I las B, B.
Okej, idę, idę.
B czy A? A chyba, A chyba.
Idź zacz A. Ja idę. B.
Nie, B, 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 B.
B, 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 B.
Dwa czasu już macie, biegnijcie, szybko, szybko, młody, biegnij.
O Jezu, na tym jest. W apsach.
Dwa razy fake dev, dwa razy. Czasu nie masz, czasu nie masz.
Gdybym ja tego nie rozwalił.
Nie, chodź.
Nie no, na B to się na czujkę idzie.
Dobra, rozumiem. O Jezu, na A jest.
Oni i tak jak idą B, to raszują.
Na A jest sto procent.
Dobra, lecę.
Nice. Widzę, że chyba ktoś jest lepszy ode mnie ze snajpy. Dobra,
Patrz.
Last pałac.
macie bombę. Macie bombę. Jest na luzie. Ej, masz mi... A dobra. Dobra. B, B, B.
Cofają, cofają.
Let's go.
Last under. Dwóch. Celuj w wyjście, Fifi, on będzie spierdzielał. Albo już jest w ogóle.
Nie ma.
Je, jest, jest już tym. Jest y, tym.
Przy ninży, przy ninży, przy ninży.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie widać tu monek. Widać. Daj. dziewięćdziesiąt cztery dostał. To chyba nie trafimy.
O Jezu. Ja właśnie bardziej snajper. Na midzie są, na sto procent. I jeszcze tak spamią, że wiesz. A i myślałam, że to ja trafiłem.
Co?
O Jezu, dostał... O nie, nic nie dostał, sorry. Y, jeden jest w tym.
Connect będzie wbiegał.
Tak, tak, tak. Dobra, dobra. Aj, dobra.
Dwa. Raz, raz. A W P, A W P. Trzech jest, trzech jest.
Idę, idę.
Bez sensu, bez sensu, Filip. Cofnij niedźwiadek.
Dobra, dobra.
Albo zraszujcie razem, bo Franio raszuje. Trzy, wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Nice.
E, minus siedemdziesiąt pięć, minus, pałac minus siedemdziesiąt pięć.
Wyjazd, pałac, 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 po lewo, po lewo. Dobrze, i pałac, i pałac. Dobra, i pałac, dojeżdżajcie pałac, to jest pałac.
Poczekaj chwilę. O Jezu, sorry. Dał mi przez te kraty. Ja nic mu nie zdam.
O.
Na midzie.
Ojej, short.
Czy to sam smok?
Jak short. A, dobra, już widzę.
Connect.
O Jezu, dostał. sześćdziesiąt dziewięć jeden.
Dżungla.
Jest w tym, na oknie, na oknie jeden.
Bomba, bomba, bomba.
I short, no, dobrze. O, to ten, dobra.
Przy bombie zostańcie. We, weź pójść do bomby. No.
Dobra. Dobrze.
B, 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 B.
Let's go! Ile ja tu osób zabiłem.
No i
Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonem, jeżeli chcecie dostać powiadomienia o nowych filmach. Oraz jeżeli wam to się spodobało. Bardzo się cieszę z powodu, że mogę grać z goldami. Na razie, cześć!